Poranny dialog. Najważniejsza rozmowa dnia od poniedziałku do piątku o ósmej piętnaście na antenie Radia Płock F M. Zaprasza Monika Maron.
Dzień dobry w tym przedwiosennym dniu. Witam się z Państwem w porannym dialogu. Przy mikrofonie Monika Maron, a w studio Radia Płock gość Rafał Chmielewski, prezes Stowarzyszenia Aktywny Senior. Witaj, Rafale.
Dzień dobry, witam Ciebie, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Stowarzyszenia, które w tym roku obchodzi jubileusz dziesięciolecia swojej działalności. Powiedz, Rafale, jaki to będzie rok i jakie to było dziesięć lat dla Was jako zarządzających tak potężną organizacją?
No tak, to prawda. To już jest, to już jest dziesięciolecie, to już nie rok, nie dwa, ale dziesięć. To dziesięć lat historii, dziesięć lat doświadczeń, dziesięć lat współpracy z seniorami, dziesięć lat różnego rodzaju spotkań, wydarzeń, imprez, które w ciągu tych dziesięciu lat były organizowane na rzecz naszych podopiecznych, naszych seniorów. No i to taki rok bardzo, bardzo mocno podsumowujący tą minioną dekadę, bo powiem szczerze, ja kiedy myślę w ogóle o początkach naszej organizacji, a był to rok dwa tysiące, dwa tysiące piętnasty, to w życiu nie przypuszczałem na tamtym etapie swojego życia, na tamtym etapie mojego funkcjonowania, że te dziesięć lat tak bardzo zmieni moje życie, ale też zmieni życie tak bardzo wielu seniorów. Bo przecież te dziesięć lat to także mnóstwo uratowa-, uratowanych istnień, mnóstwo uratowanych osób, które każdego dnia korzystają z oferty organizacji i namacalne przykłady i dowody tego, że rzeczywiście, że rzeczywiście tak to wygląda. Ale wiesz, to co chyba najbardziej mm, napawa mnie dumą i taką radością w tych, w tych minionych dziesięciu latach, to jest fakt, że to wszystko udało się zrobić własnymi rękoma. Że to nie było tak, że ktoś przyszedł, powiedział nam, macie sto tysięcy, milion złotych, dwieście tysięcy, otwórzcie organizację i róbcie.
I róbcie.
Tylko to wszystko zaczynało się od bardzo małych kroków, to wszystko zaczynało się od bardzo małych rzeczy, od bardzo małej grupy, bo tak naprawdę grupy piętnastu osób seniorów, które nam zaufały i seniorów, którzy powiedzieli nam, panowie, będziemy z wami, chcemy to robić i, i, i razem działajmy. I tak krok po kroku, rok po roku otwieraliśmy kolejne centra aktywnego seniora, otwieraliśmy kolejne restauracje, które na co dzień przecież świadczą usługi wydawanie obiadów rabatowanych, a także obiadów bezpłatnych dla osób podopiecznych, dla, dla naszych seniorów. No i dzisiaj jesteśmy na etapie już tych dziesięciu lat. Jestem z tego bardzo dumny.
Przyniosłeś ze sobą kalendarz, kalendarz na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Pokażę go naszym słuchaczom, tym, którzy nas, nas oglądają na Facebooku, na facebookowym streamingu. To jest kalendarz pełen wydarzeń, ale też podsumowujący te dziesięć lat waszej działalności. Czy jeszcze gdzieś jest do zdobycia?
Tak naprawdę kalendarz, który wydaliśmy, ma na celu pokazanie, tak jak powiedziałaś, tych naszych dziesięciu lat funkcjonowania, najważniejszych wydarzeń, najważniejszych imprez, najważniejszych zdarzeń, które miały miejsce, ale także ma on pokazywać całą naszą historię, bo z tego jesteśmy bardzo dumni. I one są do nabycia bezpłatnie w naszych centrach aktywnego seniora, w Płocku na ulicy Otolińskiej sześć, w Mławie na ulicy Chrobrego siedem, w Płońsku na ulicy piętnastego sierpnia dwanaście, na drugim piętrze, ale także w naszych restauracjach Gary Babci Krysi, gdzie seniorzy codziennie korzystają z tych posiłków rabatowanych i z posiłków, gdzie też dowozimy tym osobom potrzebującym, starszym seniorom, którzy nie są w stanie dojść na ten obiad do naszych restauracji, dowozimy im do domu w ramach tak zwanej usługi obiad na dowóz. Więc tam bezpłatnie, często też do dowozów dołączamy, dorzucamy, bo chcemy, żeby ten kalendarz rozszedł się jako taki gratis, jako bezpłatna publikacja jubileuszowa, która ma nie tylko służyć do zapisywania różnego rodzaju notatek z danego dnia danej osobie, ale także żebyśmy mogli sobie przeczytać, że na przykład o ósmego kwietnia otworzyliśmy Gary Babci Krysi w Mławie w siedemnastym roku, albo szóstego kwietnia wydaliśmy pierwszą książkę dwa szczeble wyżej. To zupełnie niecelowy zabieg, po prostu przeszliśmy do książki, która też jest pewnego rodzaju historią i pokazuje nasze dziesięć lat funkcjonowania.
Myślę sobie, że ten kalendarz to jest też takie trochę osobiste dzieło, ale takie pokazujące integrację całego środowiska, twojego środowiska, środowiska senioralnego i osób, które y, pracują na rzecz tego środowiska, bo są tam też wasze urodziny, urodziny różnych pracowników. Y, jak zdążyłam się zapoznać, to bardzo miłe aspekty takiego codziennego życia, które na co dzień po prostu celebrujecie.
Wiesz, bo kiedy, znowu wrócę do początku, kiedy zakładaliśmy organizację, stwierdziliśmy, że i powiedzieliśmy sobie, że to musi być organizacja oparta na pewnych cechach, a tą jedną z podstawowych cech ma być prawda. W tej prawdzie ma być również zawarta kwestia relacji z pracownikami. Ale relacji z pracownikami nie tylko na zasadzie pracodawca, pracownik, czy my, zarząd, nasi pracownicy, ale też w drugą stronę, czyli pracownicy, zarząd. To trochę tak jest, że w organizacji pracują ci ludzie, którzy czują misję tego miejsca, którzy czują powołanie i którzy rzeczywiście chcą robić to z serca. Czyli ten aspekt finansowy jest rzeczą dodatkową, a nie jest on traktowany jakby na pierwszym miejscu. Dlatego my bardzo mocno idziemy w kierunku promocji też właściwych postaw naszych pracowników, naszych współpracowników, bo organizacja to przecież nie zarząd. Organizacja to seniorzy, ale przede wszystkim zespół, który na rzecz tych seniorów każdego dnia pracuje. Organizacja to nie prezes Jaros, prezes Chmielewski czy inni członkowie zarządu, czy członkowie założyciele, ale organizacja to żywy twór, nad którym codziennie pracuje blisko sto pięćdziesiąt osób.
koordynatorów Centrów Aktywnego Seniora, instruktorów zajęć, bo przecież każdego dnia w centrach odbywają się zajęcia dla naszych seniorów, osób związanych, prowadzących jogę, warsztaty kulinarne, warsztaty rękodzieła. To wszystko się dzieje, a dodatkowo przecież w restauracjach, w restauracjach mamy menadżerów, mamy pracowników kuchni, mamy pracowników serwisu, którzy, którzy pracują każdego dnia na rzecz naszych podopiecznych. Stąd też no nie wyobrażyliśmy sobie inaczej, jak tylko w tym kalendarzu również pokazać, że na przykład, nie wiem, czwartego listopada obchodzi urodziny pani Sylwia, która jest pracownikiem szwalni od bardzo wielu lat i która każdego dnia odpowiada za to, jak wyglądają wzory naszego skrzata na przykład. No to się musiało tam znaleźć.
Skrzata, którego dla tych, którzy nas nie oglądają, a słuchają w eterze, tutaj również mamy w naszym studio, można go zobaczyć na streamingu facebookowym. Wspomniałeś również o książce Dwa szczeble wyżej, którą również mamy w naszym studio. Przyniosłeś ją do nas. Miałam okazję przeczytać tę, tę książkę. Jest ona pełna niespodzianek, niespodzianek takich technicznych, bym powiedziała, bo można również znaleźć pewne zdjęcia czy różnego rodzaju wspomnienia obrazowe, zobrazowane na aplikacji internetowej i przez Q R kod do niej dotrzeć, ale też pełna osobistych wrażeń z tych dziesięciu lat również, bo, bo trzeba powiedzieć, że podsumowałeś pe-, pe-, pewien okres w swoim życiu również w tej książce.
Wiesz, bo e, niewielu słuchaczy wie, a też niewielu seniorów, którzy są członkami naszego stowarzyszenia, e, niewiele osób wie, że organizacja zaczęła się od tego, że ja byłem na kompletnym dnie swojego życia. To było właśnie dziesięć jedenaście lat temu, gdzie zażywałem mnóstwo, mnóstwo tabletek leków psychotropowych. No staczałem się po prostu, krótko mówiąc, bo byłem na ogromnym zakręcie swojego życia. I dzisiaj, kiedy jeżdżę na różnego rodzaju spotkania, konferencje, bo też często uczestniczę w tego typu wydarzeniach, mówiąc o dobrych praktykach, jakie mamy w naszej organizacji, to zawsze powtarzam, że pierwszym beneficjentem działalności naszego stowarzyszenia byłem ja sam. Bo to seniorzy przyszli i powiedzieli: panie Rafale, ty już nie możesz dłużej pić, chodź, zorganizuj nam coś, chodź, bądźmy razem, chodź, wesprzyj nas w tym działaniu, które chcemy robić. Teraz musimy razem to zrobić, teraz musimy razem wyprodukować określoną ilość skrzatów helpików. Jakby to ci ludzie wyciągnęli mnie z tego doła, w którym ja się wtedy znajdowałem. I też dlatego mówię o tym, bo to jest kwestia prawdziwości tej relacji, prawdziwości budowania tej organizacji, bo tam nie chodziło absolutnie o kwestię wzbogacenia się czegokolwiek, tylko chodziło o kwestię taką, że ja fizycznie naprawdę potrzebowałem tego wsparcia. I trzy lata temu, kiedy z członkami zarządu jechaliśmy na jedno ze spotkań, Michał, wiceprezes naszego stowarzyszenia, wpadł na pomysł, wiesz co, ty powinieneś tą historię spisać, bo ta historia w pełni uwiarygodni nasze działanie i pokaże, że tak naprawdę tutaj cel był zupełnie inny niż wszyscy myślą. Bo wiecie, dzisiaj każdy z zewnątrz widzi naszą organizację jako twór, który już funkcjonuje, jest ileś lat na rynku, zrzesza seniorów, organizuje im wycieczki, wyjazdy, ale za tym stoi ogromna jakby tragedia mojego życia, ale też historia wielu naszych podopiecznych, którą, którą też opisuję, które też opisuję tę historię w, te, w tej książce.
I tak powstał pomysł na stworzenie tej książki i tak ta książka się zrodziła i poniekąd jest ona, tak jak mówisz, z jednej strony trochę historią naszej organizacji, ale z drugiej strony pokazuje fundament zbudowania tego miejsca, które dla mnie osobiście jest bardzo ważne, bo tak jak ja to powtarzam przy każdej okazji, gdyby nie było seniorów, nie byłoby absolutnie mnie. To, to, to w ogóle nie ulega wątpliwości.
Długo byśmy mogli y, rozmawiać o, o książce i o tych dziesięciu latach, ale spójrzmy y, w przyszłość, bo to, co przed nami, jest y, bardzo ważne. Ym, Jaki to będzie rok? Y, Jakie to będą wydarzenia i jak zamierzacie świętować y, ten jubileusz dziesięciolecia?
Wydarzeń w sumie, które przygotowaliśmy w okresie tych dziesięciu lat, na, na to dziesięciolecie, jest około trzystu. To jest różne, to są różnego rodzaju...
To praktycznie jednodziennie.
Tak, to nawet, to, to nawet tak wychodzi, że w niektóre dni odbywają się po dwa wydarzenia, bo wiadomo, że w tych trzystu pięćdziesięciu dniach mamy, mamy też weekendy.
W różnych miejscach, tak.
Bardzo ważnym takim przełomowym wydarzeniem dla nas będzie gala dziesięciolecia, która odbędzie się na jesieni w październiku. To będzie takie podsumowanie tych dziesięciu lat i ono odbywa się piętnastego października, ponieważ piętnastego października podpisaliśmy dokumenty założycielskie dla naszej organizacji w dwa tysiące piętnastym roku i to jest środa i to będzie bardzo wyjątkowy dzień w naszej organizacji. Ale oprócz tego mamy mnóstwo wydarzeń w ciągu roku. Już jutro na przykład, w pierwszy dzień wiosny, zapraszamy naszych seniorów na rajd pieszo-rowerowy, gdzie będą kiełbaski, będzie pieczenie, będzie ognisko, będzie topienie marzanny, będzie mnóstwo zdarzeń, ponieważ ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty głównie obchodzimy pod hasłem aktywności, czyli mnóstwo zajęć jogi, mnóstwo zajęć pilatesu, mnóstwo zajęć gimnastycznych dla seniorów. W ogóle chcemy wyciągać tych seniorów z domu, chcemy im mówić, nie siedź w domu, bo jak będziesz siedzieć w domu, to umrzesz. Musisz wychodzić do nas, musisz pojawiać się na spacerach, musisz być na dworzu. Nie bój się, musisz żyć, nie bój się wychodzić, bo jakby e, około...
Musisz żyć.
E,
Czy łatwo jest wyciągnąć seniorów z domu? Czy to, yy, czy to jest jakiś proces, czy, czy wy po prostu musicie do nich docierać, musicie ich szukać, musicie do nich dotrzeć i zaproponować pewne formy aktywności?
Jedno i drugie. Najpierw to jest proces dotarcia, gdzie tak naprawdę poprzez znajomych, poprzez koleżanki, poprzez sąsiadów, poprzez sygnały, które dostajemy także na naszą infolinię siedemset dziewięćdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt siedem trzysta. Tam się można z nami połączyć i, i tam można zgłosić taką sytuację, że na ulicy takiej i takiej, pod numerem takim i takim mieszka samotna pani, która jakby no nie wychodzi z domu i, i ona potrzebuje wsparcia. I wtedy nasi wolontariusze, seniorzy do niej się udają, próbujemy do niej dotrzeć. To też wcale nie jest proste. Ale z drugiej strony później kwestia zaadoptowania jej w nowych warunkach i w ogóle stworzenia jej tych warunków, żeby ona chciała dalej z nami uczestniczyć w jakichś spotkaniach, w zajęciach, to też jest bardzo trudny proces, który na pewno nie trwa chwilę. To jest kwestia budowania zaufania, bo ci ludzie są bardzo często nieufni.
No powiedzmy sobie szczerze.
Też nie ma się co dziwić, tyle się mówi o różnego rodzaju naciągaczach, przestępstwach i y, oszustwach, więc y,
Dokładnie. Ale wiesz, też powiedzmy sobie szczerze, że człowiek, który ma osiemdziesiąt lat, człowiek, który ma dzieci, ale te dzieci mieszkają daleko, bo są one już poza Płockiem, poza Mławą, są one w Krakowie, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, w różnych miejscach. Taki człowiek myśli sobie, okej, mąż nie żyje, ja zostałam sama, jedyne co mi teraz pozostało to to, żeby iść do męża i umierać. Po prostu taki człowiek nie ma już potrzeby wychodzenia, on już nie chce wychodzić, więc ten proces wyciągania z tych domów odbywa się na bardzo wiele różnych sposobów. Poprzez organizację różnego rodzaju wydarzeń. Z jednej strony to może być joga, w której oczywiście no, osiemdziesięcioparoletnia pani nie weźmie udziału, ale jakiś spacer, w którym może wziąć udział, ale zwykła kawa, herbata, ciastko, na którą możemy ją zaprosić, ale zwykły dzień babci, na który ją też zapraszamy do Centrum Aktywnego Seniora, czy zwykły wyjazd na który, jednodniowy, na który też ją zapraszamy, albo chociażby usługa obiadu na dowóz, którą możemy jej świadczyć. I to też jest pewnego rodzaju forma już dotarcia do tego seniora, bo ona...
kontaktu z innym człowiekiem.
Tak, tak, dokładnie tak. I potem nasz kierowca prowadzi rozmowę, wchodzi do pani Stasi na kawę, pani Stasia mu często daje cukiereczki, ponieważ znowu dzisiaj kierowca przyjechał z obiadkiem do niej i tak się nawiązuje ta relacja. I potem ten kierowca tą panią seniorkę próbuje w jakiś sposób wyciągnąć, żeby ona się zaangażowała w jakieś działania, żeby ona nie była w tym domu.
Wiem, że na swoim koncie macie również zeswatanie kilku par.
No powiedziałbym nawet, że nie kilku, ale kilkunastu. Nawet mamy migrację międzymiastową polegającą na tym, że seniorzy z, seniorki z Mławy przeprowadzają się do Płocka, bo tutaj poznały swoich panów, kawalerów i jakby z nimi tutaj mieszkają. Więc to też się dzieje. Wiecie, musimy pamiętać, że, musimy pamiętać, że senior to człowiek, który ma ogromny bagaż doświadczeń. To człowiek, który jest um, doświadczony różnego rodzaju nie zawsze dobrymi, dobrymi skojarzeniami, nie zawsze dobrymi historiami. Ciężko mu zaufać, ale też poprzez fakt budowania czegoś każdego dnia, poprzez fakt bycia z tymi ludźmi codziennie, nam się to po prostu udaje.
E, Rafał, e, no dobrze, to podsumujmy szybko naszą rozmowę, bo czas nas zaczyna e, gonić. E, najważniejsze wydarzenie tego roku to, rozumiem, gala piętnastego października. Najbliższe wydarzenie to e, już jutro topienie e, Marzanny.
Tak.
I proszę cię jeszcze wymień kilka takich, na które warto czekać.
W czerwcu trzydniowa, trzydniowy festiwal aktywności w Płocku na rynku, gdzie będzie to trzydniowy e, turniej, że tak powiem, aktywności, począwszy od jogi na Starym Rynku, po gimnastykę, po koncerty. Rozmawiamy z czołowymi gwiazdami polskiej estrady, żeby przyjechały do Płocka, występowały tutaj na rynku, na rynku w Płocku. Ściągamy seniorów z całego Mazowsza, a także z całej Polski. Chcę, żeby tutaj w, na tym, na, w tym festiwalu aktywności przez trzy dni, piątek, sobotę, niedzielę, w pierwszy weekend czerwca wzięło udział około dziesięć tysięcy osób starszych. Chcę, żeby była zorganizowana ogromna parada osób starszych, która, mam nadzieję, zakorkuje Płock po prostu w całości. Seniorów będziemy ściągać z całego kraju, będziemy ich ściągać też autokarami. Dlaczego? Po to, żebyśmy zrobili wymianę integracji międzypokoleniowej, wymianę integracji międzyśrodowiskowej. Bardzo mi zależy na tym, żeby Płock przez ten weekend stał się takim centrum aktywności osób starszych.
I to będzie trzy dni fantastycznego festiwalu. Mnóstwo wyjazdów, wycieczek, około dwudziestu wyjazdów polskich, wyjazdów zagranicznych, na które zapraszamy naszych seniorów. W listopadzie jubileuszowy bal seniora w pięknych kreacjach, strojach, w czarne stoły, złota zastawa. Chcemy, żeby to było piękne święto naszych seniorów. Również spotkanie ze świętym Franciszkiem, patronem naszego stowarzyszenia w dniu obchodów patrona świętego Franciszka, więc jakby tych wydarzeń jest naprawdę bardzo dużo.
To powiedz jeszcze, gdzie można znaleźć informacje na ten temat, gdyby seniorzy, nasi słuchacze chcieli zaangażować się, skorzystać, dołączyć do stowarzyszenia.
Na naszej stronie internetowej w w w kropka aktywny senior kropka org kropka p l tam jest taka specjalna zakładka dziesięciolecie Stowarzyszenia Aktywny Senior. W naszych centrach Aktywnego Seniora, gdzie co miesiąc dajemy źle kojarzące się z nazwy miesięcznice dla naszych seniorów, ale, ale, ale tam seniorzy wiedzą o wszystkich wydarzeniach, które są organizowane każdego dosłownie dnia, o każdej godzinie, o której godzinie. Więc to wszystko na stronie internetowej, w naszych centrach Aktywnego Seniora i na profilach społecznościowych naszych Centrów Aktywnego Seniora na Facebooku.
Bardzo Ci dziękuję, a ja tylko dodam, że pięć sztuk kalendarzy oraz pięć książek, dwa szczeble wyżej autorstwa Rafała Chmielewskiego, prezesa Stowarzyszenia Aktywny Senior, jest do zdobycia w naszej redakcji. Każdy, kto chciałby otrzymać taką książkę lub kalendarz, powinien zgłosić się do nas, komentując właśnie pod postem, o którym, na którym jest streaming dzisiejszej naszej rozmowy. Prosimy o komentarze pod postem, dlaczego chcielibyście taką książkę lub kalendarz otrzymać i będziemy się z Wami kontaktować. Bardzo Ci, Rafał, dziękuję. Życzę sukcesów w organizacji tych wszystkich przedsięwzięć i, i sukcesu organizacyjnego i wielu zadowolonych seniorów. To był program Poranny Dialog. Żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dobrego dnia.
Bardzo dziękuję. Dobrego dnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Radio Płock F M.